My Little Q. Co? Kuleczką po skórkach, kuleczką po płytce, po nabłonkach. Święty panie, dziecku. Brudnym pilnikiem jedzie. Dobra, róbcie manikir swoim dzieciom, ale po pierwsze, na litość boską, czystym pilnikiem, świeżym, nowym. A po drugie, nie jeździcie im kuleczką po płytce paznokciowej, bo płytka jest prosta, a kuleczka jest okrągła. I co robicie? Rowy. Są inne frezy do tego. O, o! Idealny frez, żeby dzieciom robić paznokcie. Ani nasypu, ani ostrzy, nic. Po prostu gładkie ścianki, które delikatnie zesmyrują sobie tutaj nabłoneczki i płytka jest nietknięta. Tylko nabłonki są zeskrobane, więc dla dzieci okej, ale coś, co nie uszkodzi płytki. Tak jak kuleczka, kuleczką płytkę paznokciową. Oh, Jesus. Uff.